Nie jestem fanem perków endgame'owych, powtarzałem to wielokrotnie, powtórzę jeszcze nie raz. Co nie zmienia faktu, że No Way Out jest ok. Mm, Gift of Pain jest spoko. Oppression spoko, Leverage jest mega, mega mocny. Tak jak em, napisałeś w tytule mm, filmu, jest rzeczywiście build pod anti-heala w postaci tego um, Gift of Paina i Leverage'a. Masz y, regres w postaci Oppression i Gift of Paina. Yy, średnio z info, szczerze mówiąc, ale zobaczymy, czy ci to będzie przeszkadzało, czy nie, bo niektórym to nie przeszkadza. Cooldown time after summoning the jailer. Spoko, to jest niezłe. Extends the duration of the patrol phase by eight seconds. To też jest całkiem dobre.
Okej, Sanctum.
A to nie jest najgorsza mapa. Mm. <clears throat> No, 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 puść jakiegoś garda. Halo, puść garda, no. Tam po prawej już słyszałeś kogoś. Po lewej w sumie też. No i teraz tak, na Knightcie są dwie szkoły. Jedna. Yy, gonicie...
O, ale na, na styk.
Gonicie surwa i guardem, i sobą. Druga guardem robicie presję, a sobą gonicie. Yy, czy któraś z tych technik jest lepsza? To zależy od waszych predyspozycji tak naprawdę. Ja jestem fanem tego, żeby guardem i sobą gonić akurat. Aczkolwiek no czasem lepsze będzie robienie guardem presji. No i yy, jest też bardzo fajna rzecz u Knighta, że możecie postawić guarda przy podnoszeniu surwa i... W... O kurde, nice.
Okej.
Możecie postawić guarda przy podnoszeniu surwa i wtedy troszkę tam latarkowców odganiacie, nie? Czy ty lecisz full slug? Nie.
No i jest spoko.
Mm.
Tych se powiesimy.
Ja bym chyba na Gift of Paina pocisnął jednak.
Spoko, jakby ta Sable została też hita. Już chyba do tego nie dojdzie.
A, tego będziesz tam wieszał.
No.
Dobra, to ma sens.
Za blisko byliśmy rycerza. Czy tam giermka. Eee, Second Chase'a. A właśnie, swoją drogą nie pokazałem addonów. Addony mam pod y, zwiększony czas trwania patrolu dla każdej klasy. A drugi to jest pod Jailera. Mniejszy cooldown.
Mhm. E, mógłbyś garda jakiegoś puścić.
Trochę genów masz pokręconych. O nie.
Okej.
Trochę genów masz pokręconych. Jeśli będziesz się pilnował, to spoko, ale w dłuższej perspektywie czasu możecie to dojechać. No, mikrozawał.
No, the record.
No nie. Niech tego Endurance'a w końcu zbalansują bez kitu. Ale dobre jest to, że wszystkich masz rannych. Tu też trochę, mm, trochę ten leverage i Gift of Pain ci robią robotę, nie?
No, okej. Okay. Spoko.
<clears throat>
Możemy wysłać Jailera pod tego gena.
Możesz, aczkolwiek on w regresie. O kurde, złapał kogoś. No widać, że tu tak troszeczkę pod slug lecisz.
Okej. Nie zdążysz pod paletę.
Mm, ale wychodzi ci to. Fajne było to, że tam dziabnąłeś. Znowu... A, dobra. Gift of Pain za dużo ci nie zrobił, bo średnio na nim wieszałeś. To leverage bardziej. Mm, aczkolwiek... Mm, no dwa razy ja bym zaryzykował tego Gift of Paina, jestem sto procent pewien, że doniósłbym.
Okej. Wolę chwilę zaczekać, bo on jeszcze dostaje tego endurance'a z flagi.
Mhm.
Okej, to się dalej regresuje, więc nie jest źle.
Mhm. Tym bardziej, że to jest, to był gen jednoosobowy. To też jest dosyć ważne.
To było kręcone.
Ta, Oppression ci tu może do, dobrze porobić. <clears throat>
Mm.
Mhm.
Okej, on się zabił.
Te, co, co, co?
Mm.
O, bez kitu.
Okej, on się zabił.
No to G G. No nie, no cztery geny na takim etapie gry, no to pełna dominacja, nie?
Tam jest surwa, na górce.
No dobra, trzy, ale...
A, jednak obok.
Ale still. Ez? No trochę. Co? Ta co skubana. To jest kolejny dowód na to, że surwy nie powinny widzieć range'a guarda. No nie. Behavior. Make balance great again.
Nie bardzo rozumiem ten ruch na tej altance twój. Chyba że chcesz być w dalszej odległości od garda, żeby on miał większą prędkość. To miałoby sens. Okej. Dominacja genetyczna ta. Aha, to ten Dwight C D H użył emotki. Zmień tytuł streama na szkółkowe Dead Hardy. Pusz. Ale w sumie podoba mi się to, że przed podniesieniem ee, o, Oppression Value, no. Że przed podniesieniem puszczasz garda. Może też to u siebie zastosuję. Aczkolwiek nie podoba mi się.
No combo leverage i Gift of Pain ich trochę ciśnie.
No właśnie Gift of Pain ich mało ciśnie, bo mało wrzucasz na Gift of Paina, z tego co ja widzę. Chyba że źle widzę. Ale leverage tak, leverage tutaj mocno oddaje. No ciekawa taktyka z tym chase'em, nie chase'em, że tak to ujmę. <laughs> Jak poczekał. No i siema, to było niezłe.
Dobra, dajemy na, na Gift of Paina.
Mhm. Jak najbardziej.
Tam potencjalnie już mi gena kręcą.
Mm.
A w sumie to próbuję go dokręcić.
No dobra. Ono ma jeszcze dwa haki, reszta ma po jednym.
Mam na to spory progres.
Znaczy wiesz, progres, nie progres, i tak już tego nie, nie ugrają, nie? No i cyk, jeden, jednego goni guard, a do drugiego ty idziesz.
cztery procent?
Nie, chyba nie.
Czemu to, to paleta jest rzucona?
Chociaż może?
What the fuck?
Don't know. Nice, bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Okej.
<clears throat>
W razie D S-a.
A, okej. Makes sense.
Okej, nie ma D S-a.
Oppression value, jak najbardziej. Tam widziałeś kogoś przez chwilę. Kurde, taki krótki garta złapał? No to Talita troszkę ziemniaczek. Nice. Złoto.
Tej to umie grać tylko w Hadesie, Boże co. Klip nagrany. O, nice'u, miło mi. No odwrót, Boże, szachista. No dobra, dwóch do końca, trzy geny do końca, no. Trzy kilo masz w garści. Mhm. Gdzie go podesłać na D C Priv? Tak, poproszę, poproszę.
I teraz zabawa chowanego.
No, bez kitu. Za pięć minut będzie? Okej.
Nie ma offeringu na was.
Mm, znaczy, no nie ma offeringu na włas, ale na razie bym się tym nie przejmował, gdzie włas, bo no, póki co dwie osoby. What?
Okej. Nie mam pytań.
Ja też nie. A także odpowiedzi. Mm, nie wiem, czy kopanie... A, dobra. Oppression. Tak się zastanawiam, czy kopanie tego gena nie byłoby złym pomysłem, w razie gdyby, nie wiem, jakiegoś hehe alerta miała. Ale rzeczywiście, przecież ona mogła tam...
What the fuck? Czemu ona nie szukała włazu? Tylko kręciła gena. Okej.
Don't even know.
Sable moments.
No dobra. Yy... Podsumowanko. Mm, wydaje mi się, że na początku meczu za mało garda było, bo później już nie widziałem tego problemu. I parę razy wydaje mi się, że doniósłbyś do Scourge'a, a powiesiłeś na innym haku.
No jest.
I to są w sumie wszystkie moje takie uwagi do tego meczu tak naprawdę. Yy, nie miałeś za bardzo info w buildzie, ale tak naprawdę w niczym ci to nie przeszkadzało przez cały mecz, więc w sumie spoko.